Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem ja, a ja to ja. <laughs> XD. I tak, ruszył mój nowy serwer i to widzicie teraz właśnie, jak on wygląda. To jest taki klocek. 400 na 400 kratek. No tak to ujmę. I o co w tym chodzi? To jest bardzo łatwa rzecz. Budujecie bazę w ileś tam osób, ile chcecie, ale najlepiej by było, żeby to były od jednej do dwóch osób. Budujecie bazę i co? Rozklepujecie innych bazę, uzbrajacie się, zabijacie innych, wysadzacie innym bazy. Co tam jeszcze? Inni was mogą pozabijać. Wszyscy się klepią, rozwalają sobie te bazy, ile wlezie. Dlaczego wersja 1.8.8? Ponieważ na tej wersji pierwszy raz grałem w Minecrafta i jakoś teraz mija czwarty rok, odkąd pierwszy raz włączyłem Minecrafta i mogłem w pełni sam pograć i jak nie, nawet nie czwarty rok, chyba więcej czasu nawet minęło, nie wiem dokładnie, ale co, IP tego serwera macie w opisie. Zejdźcie sobie do opisu, zachęcam do dania suba, do zostawienia suba i łapki w górę, fajnie by było. I wbijajcie na serwa, serwer będzie częściej włączony niż wyłączony. To co? Miłego grania na tym serwerze i mam nadzieję, że będzie git. Nara.